Apostoł. Kim jest apostoł?
Apostoł to ten, który został wysłany na misję, by głosić Ewangelię, służyć, dawać świadectwo i miłować.
Apostołowie to żywi świadkowie tego, który ich posłał. Ten, który ich posyła, to Chrystus.
Jako apostołowie urzeczywistniają obecność Chrystusa tu i teraz, który wychodzi naprzeciw wszystkim ludziom, objawiając miłość swego serca.
Poprzez to doświadczenie sam Chrystus gromadzi ich wokół siebie i kształtuje. Wysyła w świat i towarzyszy im w głoszeniu Jego miłości pośród rodzin, przyjaciół oraz całemu społeczeństwu.
Czym jest wspólnota apostołów? Jest rodziną. To jedność w różnorodności, młodzi i starsi.
Kobiety oraz mężczyźni z różnych kultur, z różnymi talentami i umiejętnościami, ogarnięci tym samym pragnieniem.
By oddać chwałę Bogu oraz rozpowszechnić Królestwo Bożej Miłości w sercach wszystkich ludzi. W centrum tej wspólnoty apostołów stoi sam Chrystus.
Życiem tej wspólnoty jest misterium Jego miłości.
Jego miłość porusza wszystkich, by poznali i głosili Jego miłość. Z sercami gorejącymi tą miłością skupiają się na tym, co prawdziwie ważne, na misji.
Misja ta wymaga pokory, ofiary, wiarygodności, hojności i otwartych serc. Wymaga wielkiego zaufania w działanie Bożej łaski oraz wsparcia przez duchową rodzinę.
Potrzeba cierpliwości i formacji, aby być gotowymi oddać dane od Boga talenty i zdolności na posługę tym, którzy są w potrzebie.
To wezwanie jest drogą, która może się wydawać trudną, ale jest drogą, którą trzeba pokonać.
Jako członkowie Regnum Christi jesteśmy wezwani, by kroczyć tą drogą.